No tak, wygraliśmy spotkanie, ale szkoda, że po tej pierwszej bramce nie strzeliliśmy szybko drugiej. Miałem fajną okazję do tego, żeby, żeby to zrobić, nie wpadło. Potem niepotrzebnie daliśmy się w taką wymianę, w którą tak naprawdę nigdy nie preferujemy i nie gramy w taką piłkę. Nasze piętnaście minut to, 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 to nie było nasze granie, to było widać. No ale po przerwie wróciliśmy do, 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 do swojego. Udało się, mamy trzy punkty, gramy dalej.
Jakiś smutek był na końcu, że bramka jednak stracona, czwarta.
No tak, no niepotrzebnie, no tutaj fajnie wyszli z kontrą e, chłopacy z Drezdenka i zresztą e, w ogóle w całym spotkaniu dwoma, trzema zawodnikami bardzo fajnie wychodzili. E, teraz im się udało, gdzieś tam nie wróciliśmy po swoim stałym fragmencie. W konsekwencji ta bramka niepotrzebna.
Panie trenerze, dzisiaj gra z kontrataku miała być waszą główną bronią przeciwko Stilonowi. Tak można wywnioskować z przebiegu tego meczu.
No, zgadza się, zgadza się. Chcieliśmy grać wyjście, bo przede wszystkim nie byliśmy faworytem. Musieliśmy tak grać, że ewentualnie szybkie kontry, ta, ta która się powiada w dziewięćdziesiątej minucie, tak mieliśmy grać od początku, chociaż wcześniej też była sytuacja, gdzie Wolarek wypnął, wypuszcza strzał na, po słupku i ten. No i tak mieliśmy grać. W drugiej, w drugiej połowie wyszło tak, że zawodnik Głowaczewski złapał kontuzję i po prostu środek, oddaliśmy środek boiska i nie byliśmy w stanie tak właśnie kontrolować, jak mieliśmy do przerwy i te, tu końcówce. Mówię, środek, przegraliśmy środek, i, a środek to jest serce zespołu. Stilon zdominował nas i, i stwarzał sobie łatwą sytuację.
Można było też zauważyć, że zespół Stilonu jest motorycznie ciut lepiej przygotowany niż zespół Lubuszanina.
No wie pan, Stilon jest no, faworytem, jest pewnym pewniakiem do awansu. My mamy zawodników takich, którzy pracują, pracują, przyjeżdżają, nie zawsze są na treningu. To nie jest tak, że my możemy cały tydzień z nimi trenować. Oni pracują, oni, każdy ma pracę, oni nie żyją z piłki, tylko z piłki. Piłka to jest jakiś tam dodatek, nie? Także jest trudno, nie? No, mówię, to, to są ludzie, którzy pracują, tym bardziej, że teraz w tym okresie dzień się skraca z pracy, kończą pracę o szesnastej, niektórzy o siedemnastej, nie zawsze są na treningu, mimo że trenujemy tam trzy, cztery razy w tygodniu, ale no i to się odbiło, to też, tak jak pan słusznie zauważył, kondycyjnie żeśmy odstawali.
Zaczynamy dość nietypowo, co tam się stało w ostatniej minucie.
Padła bramka. Nie był pan na meczu?
Jakoś to, <laughs> jakoś to skomentujemy?
Nie, no generalnie no, dziewięćdziesiąta tam trzecia minuta. Mamy stały fragment, rozgrywamy go Nie tak jak powinniśmy, bo wszystkie poprzednie żeśmy rzucali i były, mieliśmy z tego sytuację. Tutaj rozegranie no po prostu niezgodne z planem, plus taki techniczny błąd Masahiro, który do Tomka źle odegrał. Poszli szybką kontrą, no i jak mamy mieć asekurację? Zabrakło po prostu powrotu Alana Błajewskiego, żebyśmy mieli trzy na dwa. Było dwa na dwa i tutaj dwóch tych zawodników z przodu z Lubuszanina, bardzo groźnych, szybkich. I w sytuacji tej dwa na dwa sobie poradzili po prostu, no bramka, no brak dyscypliny. Podsumowując, e, trzy zero i duże rozluźnienie, i brak dyscypliny, czyli, czyli Błajewski nie, nie broni i stały fragment źle rozegrany.
No i druga, co się rzuciło w oczy, to to, że nie mieliśmy dzisiaj pełnej ławki, tylko właśnie pięć, pięć tylko.
No, yy, pięć zmian, nie sześć. Yy, no gramy jutro mecz fajny tutaj juniora, z juniorami z Wartą Gorzów i praktycznie całą tą młodzież, oprócz Patryka Jakubowskiego, czyli, czyli Sakwiński, Dramę, Cerbian, Adamski, ee, Czyżewski. Grają w derbach. Fajny mecz dla, dla, dla tych zespołów. Wiem, Warta mocno dominuje w tej lidze, Stilon również, więc niech zagrają. Myślę, że, że wszyscy są też ciekawi, jak, jak ten mecz będzie wyglądał.
Zdaje się, że najważniejsze w dzisiejszym meczu przeciwko tak ambitnie grającej drużynie Lubuszanina są te trzy, trzy zdobyte punkty. O stylu możemy chyba zapomnieć i teraz operacja Zbąszynek.
Znaczy no na pewno w, sam mecz w porównaniu do wszystkich ostatnich się różnił tym, że no nie dominowaliśmy tak przeciwnika, brakowało takiej szybkiej zespołowej gry, było za dużo indywidualnej, było też parę strat, natomiast też no, nie dajmy się zwariować, bo, bo jednak trzy zero w ostatnich minutach tracimy na trzy jeden, ale, ale sytuacji mieliśmy bardzo wiele, więc, więc no byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną, natomiast no, są mecze takie, w których, w których czasami gdzieś te tempo spada, czy dokładność i, i, i to są wtedy trudne mecze. Dzisiaj tak było, natomiast mimo wszystko no, byliśmy zdecydowanie lepszą drużyną. Na pewno też trzeba powiedzieć, że, że, że tych sporo zmian to mogło też mieć wpływ, bo nie mamy Wiśniewskiego w składzie, nie mamy Rymara, nie mamy Mustafy. Eee, no Ogrodowski, który dzisiaj grał też pierwszy występ jego od trzech tygodni i tej troszeczkę pewności siebie mu brakowało. To już jest taki czwarty, czwarty zawodnik. Eee, więc, więc to jest sporo. No to jest sporo, bo my mamy silny, silną kadrę i, i praktycznie kogo nie wymieniam, fajnie gramy, ale jednak te, te nazwiska jak Rymar, Wiśniewski, Mustafa, to, to są nazwiska, które po prostu no, W ostatnim okresie zdecydowanie naj, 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 są najjaśniejszymi postaciami w meczach. I dzisiaj też ich, też ich brakowało. Natomiast no, ogólnie Lubuszanin też się fajnie pokazał. No, są groźni z przodu, e, bardzo zdeterminowani. E, I, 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 i też nieprzypadkowo widać, dlaczego urwali punkt e, Rzepinowi, czy teraz z Mostkami. Są po prostu groźnym zespołem.
Wolarek musiał być na, tam z przodu? Tam kartkę złapać? Tam przy tej linii?
No, błąd wydaje mi się, że, że, że no, zła decyzja po prostu Wolarka.
Czy on tak przy, lubi po prostu sobie wychodzi?